Także cześć, witajcie, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Mietek. Witam Was na mapie BOĆKOWO. Dzisiaj jest odcinek nie ze serii, nie z Bracie Polskiej Farmie, lecz prosto z innej mapy, jak mówiłem Wam na początku. Na save'ie z live streama. Pomyślałem, że czemu nie, można by było właśnie zrobić taki inny odcinek dzisiaj, z innej właśnie mapy tutaj. No i co, dzisiaj zrobimy sobie, widzowie, żniwa na Boćkowie. Jak widzicie, tutaj przez okno już stoi nasz Bizon Rekord. I tam wam pokażę jeszcze, jaki mam tutaj dzisiaj żniwny tutaj zestaw. Ogólnie wam pokażę gospodarstwo, jakie żebym wybudował, wiecie, jakoś tam mega nie potrafię budować, ale że wiecie, tam sobie coś potrafię wybudować, wiecie, na live'y czy tam na odcinki. Gospodarstwo ogólnie wygląda ono tak, tutaj się prezentuje. Tutaj mamy jakieś ule, drzewo, jakaś ławka. Troszkę tutaj, jak widzicie, złomu. Oczywiście tutaj taki fajny domek polski, który tutaj ładnie właśnie pasuje do tej mapy i ogólnie, wiecie, się zgrywa z tym całym klimatem polskim. W sumie co my tu jeszcze dalej mamy? Kibel, jak widzicie, jakieś tutaj drewno poukładane. No i ogólnie stodoła i stodoła tutaj, obora, oboro, stodoła. Wiecie, o co chodzi, bo tutaj można mieć te świnie. Ogólnie też wam właśnie pokażę tutaj, jakie maszynki mam. Dużo nie mam, bo dopiero zaczynam tutaj grać. Będzie to ogólnie save tylko i wyłącznie na live'y. No i także na odcinki, ale pewnie czy będzie jakaś dodatkowa seria z Boćkowa, no to nie mam pojęcia. Na pewno pod tym odcinkiem stawcie dużo łapecie w górę, bym prosił o zostawienie tutaj, nie wiem, 350 łapek w górę, mam nadzieję, że to zrobicie, także zostaw łapkę, jak to oglądasz, mordo. Napisz w komentarzu hashtag żniwa, albo hashtag rekord, o, napisz hashtag rekord w komentarzu, oczywiście przy tym serduszku. To jak widzicie mamy jakiś przetrząsacz, karuzela, pająk. Tutaj mamy siewnik Poznaniak, kosiarkę rotacyjną. Ogólnie więcej nic tutaj nie ma rzeczy, bo tu widzicie jest pusto dosyć. Też mamy tutaj, jak widzicie, czapka polskiego C330 Ursusa z jakąś tutaj polską dwukółką, z nakładkami takimi drewnianymi. I oczywiście mamy tutaj Ursusa C360 z kabiną koją. No i autosankę D35, także z nakładkami tutaj. No i Bizona Rekorda, którym dzisiaj będziemy kosić, którego oczywiście stam na testy. Jest to w wersji beta, więc na razie tutaj widzicie wersję beta, nie? Ale pewnie na live będę pokazywał, wiecie, wersję, która zostanie skończona. Więc oczywiście Nie przedłużam, zapalamy sobie oczywiście bizona. Tutaj oczywiście macie teraz chyba podgłośnione dźwięki, nie wiem, jak to będzie wyglądać na OBS-ie, ale mam nadzieję, że będzie teraz dźwięki rekorda słychać. Ogólnie całej gry, bo wtedy się skarżyliście, że po prostu nie słychać tej gry, więc teraz wam podgłośniłem dźwięki i powinno być elegancko, więc zapalamy, nie? I się oczywiście udajemy na pole. Dzisiaj sobie porobimy oczywiście żniwa, jak mówiłem już na początku, żniwa pszenicy. To jak mi ta słuchawka wylatuje. Nie wiem, czemu tak jest, ale tak jest. Więc udajemy się oczywiście na pole, które wam zaraz za chwilę pokażę. Skosimy sobie oczywiście dzisiaj pole, więc taki odcinek, wiecie. Pierwszy po prostu taki odcinek z Boćkowa. Chcę zobaczyć, czy po prostu chcecie, żeby była jakakolwiek seria na tej mapie. Właśnie o to w tym chodzi, że właśnie zrobiłem wam taki pierwszy odcinek z tego Boćkowa. Ruszyłem tutaj ze żniwami, więc zobaczymy, jaka będzie po prostu aktywność pod tym odcinkiem. Mam nadzieję, że jeśli będzie dużo łapeczek w górę, to pewnie się zrobi jakąś serię z tej mapy, ale po prostu muszę zobaczyć, czy chcecie po prostu tu na tej mapie, na tą serię, więc zostawcie łapeczkę w górę tam na dole. I lecimy tutaj, widzowie, po 350 łapek. Jeśli będzie po prostu 350 łapek lub ponad 350, to pewnie wam zrobię jakąś serię z tej mapy, także wiecie. Tu jak widzicie mamy to pole z pszenicą, więc sobie tutaj opuszczamy header. O, uruchamiamy, więc mam nadzieję, że też dźwięki nie są za mega tutaj, wiecie, mega zwiększone, że mnie także jakoś dobrze słychać, więc wiecie, o co chodzi, nie? Mam taką nadzieję, nie? Że dobrze mnie słychać. I sobie kosimy oczywiście tutaj pszenicę. Miał się właśnie też pojawić odcinek z braciem na polskiej farmie, ale pomyślałem, że wyszła nowa mapka, więc czemu nie, można było właśnie nagrać tutaj z tej mapy. Zostawcie także subskrypcję, bo lecimy widzowie po 6000 subskrypcji. Jak to oczywiście subskrybujesz, no to możesz tak zostawić dzwoneczek. Ci, którzy subskrybują, a ci, którzy nie subskrybują, no to oczywiście stawią tego suba oraz dzwoneczek, bo YouTube właśnie tak jest, że nie wysyła powiadomień. Bo YouTube czasem, no to często właśnie ucina zasięgi na YouTubie, więc tak to jest. Więc ty, drogi widzu, zostaw tą łapeczkę w górę, subskrypcję na kanale, oczywiście z dzwoneczkiem. Jak widzicie, Bizon jeszcze nie jest skończony, bo to jest wersja beta, tak jak mówiłem, więc tutaj dużo jest właśnie po prostu niedociągnięć, wiecie, typu takich, że na przykład nie ma biegów, no i wiecie, bo to jest beta, jak mówiłem, autorzy mi wysłali tego Bizona, to tylko wiecie, betę, ale jest tutaj też wgrane tutaj Simple IC, więc będzie też sobie można na przykład, jak widzicie, otworzyć drzwi. O, i to jest super. Jak widzicie, dzisiaj pogoda tutaj Na Boćkowie, jak widzicie, jest mgła, ale nie było deszczu, więc można kosić jak najbardziej i elegancko w sumie, nie? Także można dzisiaj sobie pokosić tutaj na tym Boćkowie. Miała być ze serii Bracia Polskiej Farmie, lecz też nie ma właśnie Ryśka, żeby nagrać. Chcieliśmy mega filmik zrobić, ale często właśnie nie ma pana Ryśka tutaj, żeby nagrać, bo wiecie, też ma... Po prostu nie ma czasu, żeby nagrać odcinki, więc nie ma po prostu czasu, kiedy znaleźć, żeby nagrać ten odcinek. Więc właśnie dzisiaj leci tutaj z Boćkowa. Także zapraszam Was na grupę. Grupę oczywiście tutaj Szwagier i Pipcia, bo oczywiście zapomniałem o tej grupie, lecz tam właśnie dużo osób dochodzi na tą grupę Szwagier i Pipcia, więc może jak ty jeszcze nie dołączyłeś na Szwagier i Pipcia, to oczywiście dołącz, bo tam lecimy po 600 członków na tej grupie, więc w sumie teraz też będziemy właśnie nabijać tych ludzi tam, bo widzę, że tam grupa też się ruszyła, więc też można właśnie tam dobijać, jak ktoś jeszcze właśnie nie dołączył i elegancko. Dobra, ile my mamy? No mamy tutaj, widzowie, widzicie, pół zbiornika. Jak widzicie, polski klimat jest, mgła też fajna, tu elegancko, nie? No w sumie co, fajnie, nie? Że Boćkowo wyszło. Troszkę z innych przyczyn, ale jest. Nie przez autora, bo wiecie, ktoś tam wykradł, ale mniejsza z tym. Dobra. Więc ogólnie zaraz sobie weźmiemy oczywiście tutaj 60. Mam nadzieję, że będzie tutaj napełniona cała przyczepa, jak i tutaj chciałem też podjechać tutaj ciapkiem z tą dwukółką, ale czy mi się uda ją napełnić na 100%, no to nie mam pojęcia, bo no 62%, więc w sumie no nie wiem, chyba będzie tylko cała przyczepa autosanka i najwyżej będzie cała przyczepa autosanka, no to wiecie, no to będzie tylko przyczepa autosanka, nie? Zapraszam was także na live streama, jak to oglądacie, czekajcie, bo ja to nagrywam w środę, tak? W środę, no to zapraszam was na live'ika w czwartek o godzinie 17, więc też pewnie będziemy sobie pykać tutaj na Boćkowie. Oczywiście także na dzikiej mapie oczywiście też będziemy grać, ale teraz tak bardziej będziemy więcej grać na tym Boćkowie, tak jak mówiłem. Chciałem właśnie zobaczyć, jak ta mapa ogólnie wygląda, nie? Także pewnie na live będziemy sobie pykać oczywiście więcej na tej mapie niż na dzikiej, nie? Także jak sami widzicie, no tutaj Bizon jeszcze nie jest skończony. Wersja beta, tak jak mówiłem, ale w sumie i tak już wygląda bombowo, elegancko, wiecie, polsko. Od razu wam uprzedzam tutaj, od razu będę mówił na te komentarze, które będą pewnie w komentarzach się pojawiać, czy Bizon będzie wydany, no to autorzy mi powiedzieli, że niestety nie będzie wydany. Jest on zrobiony tylko i wyłącznie na własny użytek, więc nie pytajcie w komentarzach, bo autorzy po prostu tak powiedzieli, że nie chcą, żeby był wydany, bo też właśnie nie mają chyba zgody na edycję tego Bizona, bo Nie dostali, także wiecie, nie? Jak widzicie, prawie mamy cały zbiornik, oczywiście już chyba mamy cały zbiornik, nie wiem, jak tam wygląda sprawa. 92%, więc pewnie dojedziemy do końca i będziemy mieć pewnie cały zbiornik. Podejdziemy sobie tutaj oczywiście do 60. No jak widzicie, tutaj w oddali gospodarstwo jakoś tak, jako tako wygląda. Wczoraj żem jeszcze poza live'em sobie dobudował. Wieczorem sobie właśnie dobudowałem, bo tak średnio to wyglądało, jak widzicie. Dobra, mamy cały zbiornik, więc sobie otwieramy tutaj rurę. Dobra, mam nadzieję, że dźwięki nie są też dosyć, tak wiecie, za głośne. Dobra, podejdziemy sobie tutaj do 60, sobie skoczymy. Mam, widzowie, także dylemat, czy kupować właśnie tą kierownicę do farminga. Jak oczywiście jakoś polecacie kierownicę, to napiszcie w komentarzu. No chyba 60 jest teraz za głośno, więc tu naprawdę, tu chyba powinien ściszyć, bo nie wiem właśnie, jak to wygląda sprawa, nie? Czy 60, czy ona czasem nie jest za głośno, po prostu chodzi, to ja sobie tutaj minimalnie przyciszę. Pojedziemy sobie oczywiście tędy. Więc cel żeśmy uzbierali już jakoś chyba 2 tygodnie temu albo tydzień temu, a jednak dalej nie mam tej kierownicy, bo się pytacie właśnie mnie na streamach, czemu nie ma kierownicy. Właśnie mam taki dylemat, miałem właśnie kupować tą Logitecha Driving GT Force, czy coś w tym stylu. Nie wiem właśnie, jak to się nazywa. Chyba Driving Logitecha jakiegoś miałem kupować. Coś za około 500 zł. Wiem, że tej po prostu kierownicy już nie produkują. Jest ona dobra, bo dużo ludzi ją polecało, ale także są niby jakieś wady tego typu, że po prostu ona jest mega głośna, wiecie, jak skręcacie, a mi jednak trzeba taką kierownicę, która nie jest mega głośna, bo to jednak będzie wszystko słychać, wiecie, na odcinkach lub też na live'ach, ale jeżeli ją macie, to napiszcie mi w komentarzu, czy ją polecacie, albo po prostu jaką kierownicę polecacie, żebym sobie kupił, wiecie, też nie taką drogą, no tam, nie wiem, do 500 zł maksymalnie, także wiecie, nie, bo też nie będę na kierownicę wydawał, nie wiem, nie wiadomo ile, 900 zł lub tego, wiecie, nie. Więc napiszcie, jako polecacie, bo oczywiście bym sobie kupił. Bo się oczywiście wiecie, jak się nagrywa tego farminga, gra się w tego farminga, więc też fajnie, fajnie by było, jakby był właśnie ten klimat, że kierownica jest. Więc napiszcie, jako byście polecali, nie? To pewnie sobie dokosimy, widzowie, tutaj to całe pole i będziemy kończyć, bo jest 12 minut odcinka. Dobra, wysypaliśmy, więc sobie jeszcze pokosimy, żeby troszkę było tego odcinka dzisiejszego. Jak widzicie też w sumie koja ma też fajna, jest zrobiona, ta kabina tutaj dodana do 60. Też to jest prywatny, oczywiście tutaj edit znajomego, więc nie pytajcie, czy będzie wydany, bo nie będzie wydany, bo to jest tylko i wyłącznie na własny użytek prywatny, więc tak jak i ten Bizon, który jest w wersji beta aktualnie, też nie będzie wydany.
Ale jak widzicie, czuć teraz ten polski klimat na Boćkowie. Mi się jako tako, nie wiem, czy wam się podoba Boćkowo, także możecie także napisać w komentarzu. Napiszcie w komentarzu hashtag rekord, tak jak mówiłem. Zostawcie tutaj oczywiście łapeczkę w górę, 350 łapek w górę. A pojawi się pewnie kolejny odcinek z Boćkowa, a jak się nie pojawi odcinek z Boćkowa, to pewnie ruszy seria na tej właśnie zajebistej mapie, także łapeczka w górę, subskrypcja na kanale, bo oczywiście lecimy po 6000 subskrypcji na kanale, jak ktoś subskrybuje, ten subskrybuje. Napiszcie właśnie w komentarzu hashtag rekord i będzie w sumie elegancko, nie? Dobra, robimy sobie tutaj ostatni przejazd. Pola, jak także widzicie, nie są jakieś za duże, takie... No w sumie fajnie, nie? Bo tylko i wyłącznie mapa jest mała. Pola także są małe, ma klimat, ogólnie ładnie wygląda. Można sobie właśnie popykać na małych traktorach, wiecie, 30, 60, Bizon, także wiecie, mapa ogólnie zajebista jak dla mnie. Bo ja lubię grać tylko i wyłącznie na takich, wiecie, polskich modyfikacjach, wiecie, ciągnikach 60, Ursusach. Nie lubię, jak nie wiem czy wiecie, ale jakoś rzadko gram, ale mi się czasem zdarza, ale tak bardzo rzadko, że ja gram po prostu, wiecie, na jakichś zagranicznych traktorach typu, nie wiem, Valtra, John Deere, Fendt. Mi się to praktycznie w ogóle nie zdarza. Jak mi po prostu oglądacie mój kanał lub śledzicie mnie na live'ach, to pewnie ci widzowie, prawdziwi widzowie to pewnie mnie znają, że po prostu nie gram na takich traktorach, wiecie, większych i kombajnie, tylko często jak jest właśnie większy traktor, no to to jest typu już Ursus jakiś sześciocylindrowy, to wiecie już, nie? Także mapa jak dla mnie zajebista i fajna, nie? Także godna ode mnie tutaj ten. Godna po prostu polecenia, nie? Do zagrania, także wiecie, nie? Wracamy sobie na gospodarstwo oczywiście i za chwilę będziemy kończyć odcinek. A większość po prostu będzie już pokazana na live'ie. Będziemy sobie więcej tutaj pykać na tym gospodarstwie. Jako tako mi wyszło. Mam nadzieję, że wam się podoba to gospodarstwo, w którym gram, bo jakoś to wygląda. Bo jak mówiłem na początku, ja jakoś tam wiecie. Ło, czekajcie, bo tutaj auto. Bo jakoś tutaj nie potrafię budować. Mam właśnie tylko i wyłącznie z tym problem, z tym budowaniem gospodarstw. Ale jak widzicie, no jakoś to sobie wybudowałem. Może nie jest to pięknie, nie wygląda jak niektórzy budują, ale wiecie, nie? Tam sobie coś potrafię wybudować, także.
Elegancko w sumie, nie? Także podejdziemy sobie jeszcze do 60 i pewnie zakończymy sobie odcineczek, także 17 godzina, czwartek, zapraszam Was na live streama, oczywiście, który się odbędzie. Także nic, 350 łapek w górę, widzowie, pod tym odcineczkiem i wpada dla Was na kanał kolejny odcinek z Boćkowa, a jak nie, no to po prostu lecimy ze serią. Z Pipciem oczywiście, wiecie, na multiplayer. Subskrypcja na kanale, kto nie subskrybuje kanału, oto ty widzę, jak nie subskrybujesz, a oglądasz ten materiał, także zostaw suba. I nic, żegnam się z wami, trzymajcie się mordeczki, do kolejnego odcinka, cześć!